Czekamy na sygnał sędziego. I gonitwa wystartowała po starcie w prowadzeniu Kanady. Przesuwa się tam mocno Anada de la Crière. Zamyka stawkę po słabym starcie Tequila Dance. Bourgogne na prowadzeniu za nią Anada de la Crière na pozycji trzeciej kłusuje Pepit Jet, tuż obok jest Nitisa Josselin. Kana de Bourgogne na prowadzeniu, ale nie poddaje się Anada de la Crière. Debiutujący na polskich torach koń. Na trzecią przesuwa się Rob de Pican, tuż obok jest też Rani Dorsch. Kana de Bourgogne na prowadzeniu. Następnie Anada de la Crière i Rani Dorsch. Ta trójka na przedzie tego wyścigu. Rob de Pican przesunął się już na drugą pozycję. Kana de Bourgogne. Kana de Bourgogne na prowadzeniu w tej gonitwie. Kana de Bourgogne przewodzi stawce. Konie jednak są bardzo blisko siebie. Wszystko w tym wyścigu może się zdarzyć. Jest tam Rob de Pican, jest Rani Dorsch. Stawkę zamyka w sporym odstępie Tequila Dance, a w tej części stawki, która blisko siebie, ostatni jest Pepit Jet. Kana de Bourgogne na prowadzeniu, przesuwa się tam Rani Dorsch. Równe tempo tej gonitwy, stawka blisko siebie, jeszcze wszystko się tu może zdarzyć.
Cana de Bourgogne jest niezmiennie na prowadzeniu, zaczyna tracić Rob de Pican, konie w połowie zakrętu. Bardzo blisko siebie. Są tam Cana de Bourgogne, ale już bardzo mocno przesuwa się Usita. I to ona obejmuje prowadzenie w tej gonitwie i wyprowadza stawkę na prostą finiszową. Około 500 metrów do celownika, konie bardzo blisko siebie. Jest tam Rani Dorsch, jest Cana de Bourgogne, jest Usita. Od zewnątrz Nitisa Josselin mocno włącza się do walki o zwycięstwo w tej gonitwie. Usita, Kalida Pa, Rani Dorsch. To w tej chwili prowadząca trójka, 300 metrów do celownika. Kalida Pa, Usita, Rani Dorsch. Jest tam też Tribal Dance. Kalida Pa i Usita. Już tylko 100 metrów do celownika. Kalida Pa czy Usita? Walczą zaciekle o zwycięstwo w tej gonitwie. Kalida Pa, Usita. Usita, Kalida Pa, Usita. Dance Super Moranvin, Rani Dorsch, Cana de Bourgogne, Anada de la Crière, Pepit Jet, Rob de Pican i zamyka stawkę Tribal Dance, przepraszam, Tequila Dance.